Podpowiedzi mi zniknęły, to znaczy, że już jest grubo. O ty w życiu! Widziałem cię! Dzień dobry! Z tej strony Garmazyn. Witam was w Five Nights at Freddy's 4. No już wyszła pełna wersja i musiałem sprzedać wszystkie moje skiny, żeby w nią zagrać, więc mam nadzieję, że będzie warto. I od razu co przykuwa wzrok na tym menu, to jest Nightmare Freddy i Nightmare Foxy, które idą w stronę mojego domu. Tam jest mój dom. I no, muszę przyznać, że chciałem tą grę przejść na ślepo, czyli no chciałem po prostu mieć troszeczkę frajdy z odkrywania rzeczy, które mnie tam czekają, a no niestety mój kochany, drogi internet zdradził mi niektóre rzeczy, więc na przykład wiem, jakie są jumpscary i jak niektóre rzeczy działają, więc trochę kiepsko, ale na szczęście nie wiem za wiele i nie wiem, jak mi pójdzie w tej grze. Ja nie lubię grać w gry horrorowe, ja boję się takich rzeczy, ale to robię, bo z tym jest związana moja praca. Mam nadzieję, że wam się spodoba i dacie łapeczkę w górę. Więc zaczynamy. 5 days until the party. O co mi z tym, znaczy o co z tym chodzi? Wydaje mi się, że tu chodzi o imprezę urodzinową, na której wydarzył się Bite of 87. Co on ci zrobił? Zamknął cię w swoim pokoju znowu. Nie bój się, jestem tu z tobą. I tak, początek gry jest taki trochę RPG makerowy, w sensie nie wiem. Wydaje mi się, że to tak będzie opowiedziana fabuła. Jesteśmy jakimś dzieckiem. Jest Fredbear. Ktoś na nas patrzy i do nas mówi. Próbujemy wyjść z drzwi, ale nie możemy, ktoś nas zamknął. I wydaje mi się, że to wszystko dzieje się w głowie tego dziecka, bo to jest teraz noc pewnie. Może to dziecko chce uciec. Kiedy próbuje się dobijać do drzwi, to w końcu pada na ziemię, płacze i pewnie zasypia z przemęczenia, że walił w te drzwi tyle razy, że płakał. No jak się płacze, to też się troszeczkę męczy. No i jutro jest kolejny dzień. No i po prostu zasnął i teraz w swojej głowie widzi to. Naprawdę gra jest Facebook! <clears throat> Gra jest, no, czymś nowym. Okej. Popatrzcie na to. Biegamy. Biegamy z głową na dole. Listen carefully, if you hear breathing, hold the door shut. Shiftem, tak? Don't hear breathing, then use your flashlight. Dobra. Nie chcę w to grać. Tutaj musimy iść do tych drzwi. I to jest Foxy, tak? Na razie go tu nie ma w pierwszej nocy.
To jest Fred. Okej, czyli jak słyszymy oddychanie, to lepiej, żebyśmy nie patrzyli sobie na drzwi wtedy, bo to się źle skończy. Naprawdę nie chcę w to grać. Nic nie słyszę. Dobra. Boję się zapalać tego światła. No ale muszę to robić. I czemu on po prostu nie zamknie tych drzwi? Sorry. Po prostu będę tak robił, bo się cholernie boję. Więc wybaczcie mi, proszę. Naprawdę, to jest o wiele straszniejsze niż poprzednie gry. I... No nie, przestańcie do mnie pisać! Ech. <laughs> A ze mnie spryciarz taki. No kurde! Ogarnijcie się. A wiem, że to jest takie triki, bo niekiedy ich słychać, a niekiedy nie. Wiecie, no nie, nie mogę zdejmować słuchawek, bo nie mogę. Boże, ale jestem ciotą. Przepraszam bardzo, ale... O! Druga jem. Za siebie spójrzmy. Co to są za głosy w ogóle? Ja nie wiem, czy to było oddychanie, czy nie. Najwyżej zamknę drzwi. Boże. Ja nie wiem, jak ma brzmieć to oddychanie. Okej, świat się z latarką, ich odstraszamy. Wiecie co? Ja powinienem zostać jednak w teoriach niż w granie w te gry. Okej, obróćmy się do tyłu. Dzień dobry. Słyszałem kroki. Kurde bele. Jezus Maria. O nie, już mi te podpowiedzi zniknęły. Pies szczekał. Podpowiedzi mi zniknęły, to znaczy, że już jest grubo. O ty w życiu! Widziałem cię! O. Ktoś tam był, zdecydowanie ktoś tam był. Boże. Fredbear? Fredbear nie istnieje, to kłamstwo.
<laughs> Boże, ta gra naprawdę już od samego początku jest straszna, a nie to co... Boże, łapa mi się trzęsie cały czas. No nie. Przestań mi to robić. Tutaj patrzeć? Nie wiem, czy to jest ten... Foxy... Foxy ciości? Foxy ciości? Na razie ich nie widziałem. Może dlatego, że cały czas chowam, odwracam wzrok i ściągam słuchawki, jak patrzę na te drzwi. Okej, czysto. Kurde, słyszałem, że coś się ruszyło. O! Ja pierdzielę. Jezu, ja to za wolno robię. Boże, proszę dajcie mi to przejść, błagam. Spadaj z mojego łóżka, ja tu będę spał. Nie, czemu ja nie śpię? Połóż się spać, zamknij drzwi. Cokolwiek, nie wiem. Po prostu nie. <laughs> O, widziałem cię! Ty głupia krowo, kurczaku. Okej, nic nie słyszę. Spójrzmy za siebie. Spadaj, Frediu. Okej, kurczaka nie ma. Okej, już jest piąta. Bonnie, jeśli tu będziesz... Był tam. Kurde. Założyłem, że latarka się po chwili dopiero włącza, jeśli ktoś tam jest. Więc spoko. Coś rozgryzłem w końcu. Zamykam drzwi. Eee, kurde! Nie chcę w to grać! <laughs> Super zabawa! Polecam! Nie, nie nagrywam tego, do widzenia.